Natalia, wiejska kobieta w sile wieku, obudziła się jak zwykle wcześnie, zanim jeszcze wzeszło słońce. W swoim długim życiu przyzwyczaiła się do wstawania o świcie, bo wieś nie lubi próżniaków. Musiała zająć się domem, wydoić krowę i wypielić grządki przed popołudniowym upałem. Mieszkańcy wioski mają rano wiele do zrobienia. Natalii jednak nie spieszyło się do pracy, w końcu w jej domu mieszkały dwie synowe, które chętnie przejęły jej obowiązki. A ich mężowie, synowie Natalii, nie byli przyzwyczajeni do lenistwa, więc gospodarstwo domowe toczyło się jak zwykle. Kobieta nie mogła jednak pozbyć się nawyku wczesnego wstawania. Lubiła, gdy wszyscy spali, zagniatać ciasto, piec świeży chleb lub bułki na śniadanie i nakrywać do stołu dla całej rodziny. A teraz spieszyła się, by wykonać swoje ulubione zajęcie. Spieszyła się, bo chciała iść na grzyby. Sąsiadka Natalii, Christina, przyniosła wczoraj do domu cały kosz grzybów, wśród innych drobiazgów. Natalia postanowiła, że dziś też pójdzie do lasu. Po nakryciu do stołu, Natalia szybko się ubrała i skierowała do wyjścia. Wioska jeszcze spała, a kobieta powoli udała się do najbardziej oddalonych domów, które stały w pobliżu lasu. Dokąd idziesz o tak wczesnej porze? Czyjś głos zabrzmiał nad uchem Natalii. Odetchnęła i odwróciła się gwałtownie. Nie dbam o ciebie, Michal. Wykrzyknęła kobieta, widząc swojego sąsiada, samotnego i bardzo dziwnego mężczyznę bez wieku. Przestraszyłeś mnie, diabel. Dlaczego nie możesz spać? Michal uśmiechnął się, czekałem na ciebie. Pomyślałem, że zobaczę, do kogo biegnie mój sąsiad. Twojego Daniela nie ma już od pięciu lat, a ty wciąż jesteś w kwiecie wieku. Zwariowałeś, staruszku. Natalia roześmiała się, machając na niego rękami. Jestem tylko rok młodsza od ciebie. Ty i ja odsiedzieliśmy już swoje. Nie mam czasu na merdanie ogonem. Mogę iść na grzyby. Ach, skinął głową Michael, pewnie widziałeś wczoraj Krystynę? Wróciła z lasu z obfitym połowem. Nawet ja chciałem iść na grzyby, ale nie mam komu ich dać. Ty przynajmniej masz rodzinę, a ja jestem sam. Dlaczego nie ożeniłeś się po śmierci Marysi? Nie miałeś jeszcze czterdziestki, kiedy zostałeś menelem, a pamiętam, jak nasze kobiety za tobą biegały, powiedziała Natalia, nie zauważając, jak wzrok mężczyzny przygasł.
A więc, Natalio, spieszyło ci się na grzyby, prawda? Michał gniewnie machnął ręką. Więc idź, zanim wszystkie znikną. Sąsiednie wioski przybiegną, a ty zostaniesz z niczym. Od wody zawsze robi ci się gorąco, mruknęła Natalia, nawiązując do temperamentu starego sąsiada. Jak nie chcesz, to nie mów, nie ciągnę cię za język. A zresztą, sama mi przeszkodziłaś, a teraz się złościsz. Och, daj spokój. Natalia podniosła kosz, który postawiła na ziemi i pospiesznie odeszła, nie oglądając się za siebie. Michał spojrzał na nią i potrząsnął głową, co za sroka. Ona musi wiedzieć wszystko. Starzec westchnął. Jak mógł powiedzieć komukolwiek, kto go spotkał, jak bardzo kochał swoją żonę Marysię i jak bardzo był z nią szczęśliwy? Jedyne, czego im brakowało, to dzieci. W dzisiejszych czasach mówi się, że małżonkowie mogą mieć dzieci z pomocą medycyny. Ale kiedy Michał był młody, nic takiego nie istniało. Trzeba było tylko wierzyć w cuda. I Marysia uwierzyła. I wtedy cud naprawdę się wydarzył. Przez całe dziewięć miesięcy Michał nosił żonę w ramionach i wiedział na pewno, że dziecko da im szczęście do końca życia. Jednak los zrządził inaczej. W ósmym miesiącu jego żona poczuła się bardzo źle. Pilnie wysłano ją do szpitala i postanowiono niezwłocznie przeprowadzić operację. Poród był bardzo ciężki i Marysia go nie wytrzymała. Dziecku również nie udało się ujrzeć światła dziennego. Później lekarze powiedzieli Michałowi, że nic się nie da zrobić, dziecko nie oddychało od ponad doby. Tak bywa. Położna machnęła ręką. Bardzo nam przykro. Michał wrzasnął jak dzika bestia i jak podkuty upadł na wyłożoną kafelkami podłogę szpitala rejonowego. Po pogrzebie żony Michał długo nie mógł dojść do siebie, z roku na rok coraz bardziej zamykał się we własnym żalu i nie chciał widzieć nikogo w pobliżu. Ale jak wiadomo, czas nie jest złym uzdrowicielem i choć nie jest w stanie całkowicie uleczyć ran duszy, a na sercu pozostawia blizny, to ból po stracie jest nieco przytępiony. Tak też było z Michałem. Przyjechał do wioski, z której pochodziła jego żona i stał się nietowarzyskim żebrakiem. I choć z czasem nieco się rozmroził, nie lubił, gdy wnikano w jego duszę. We wsi był uważany za dziwnego i nietowarzyskiego człowieka, ale każdy miał swoje życie i nikt się nim nie przejmował.
I tylko Natalia rozsiewała plotki po wsi, wymyślając na temat mężczyzny rzeczy, o których on sam wolał milczeć. Pewnego dnia do Michała przyszedł mężczyzna i poprosił o nocleg. Rozmawiali o czymś i Michał po namyśle wpuścił go do domu. Pół godziny później z jego chaty dobiegły przeraźliwe krzyki. Nikt nie wiedział, co działo się za zamkniętymi drzwiami, ale następnego dnia gość Michała wyjechał, a on dalej żył, jakby nic się nie stało. Od czasu do czasu niektórzy ludzie odwiedzali Michała i znowu z jego domu słychać było straszne krzyki. Mieszkańcy wioski nie wiedzieli, co o tym myśleć, ale nie odważyli się zapytać o to Michała, tylko jeszcze bardziej go unikali. Natalia myślała o tym wszystkim, idąc w stronę lasu i czując na sobie ciężkie spojrzenie nietowarzyskiego sąsiada. Ale potem zobaczyła jedną świnię, potem drugą i wszystkie jej myśli zajęła praca przy zbieraniu grzybów, którą tak uwielbiała. Natalia nie zauważyła, jak zabłądziła w głąb lasu i oprzytomniała dopiero, gdy znalazła się na wilczym bagnie. Szlam bagienny chlupotał pod jej stopami, a Natalia cofnęła się przerażona. O mój Boże, gdzie ja się podziewałam? Wykrzyknęła i powiedziała do siebie, zabłądziłaś, młoda dejmą i chodź, zawróć do domu. Natychmiast kobieta poczuła, jak po plecach przebiega jej dreszcz, a włosy na głowie się jeżą, bo z bagna dobiegł jęk. Natalia wrzasnęła i uciekła. Za nią rozległ się tak głośny szloch, że kobieta mimowolnie się zatrzymała. Kto tam jest? Zapytała głośno. A bagno odpowiedziało jej stłumionym głosem, pomóż mi. Pomóż. Wciąż nic nie rozumiejąc, Natalia rozejrzała się i wtedy zauważyła, że jakiś guz się porusza. Kobieta podeszła bliżej, już wiedziała, że to osoba, która potrzebuje pomocy. Zaraz, zaraz, już idę. Wykrzyknęła i odstawiła kosze na bok, po czym pospieszyła na pomoc nieszczęśnikowi brnącemu w bagnistej mazi. Kim jesteś i jak się tu dostałaś? Natalia zapytała nieznajomą kobietę. Nie pamiętam, odparła. Nie pamiętasz nawet, jak się nazywasz? Nieznajoma potrząsnęła przecząco głową. Co ja mam z tobą zrobić? Natalia splotła dłonie. Niedługo będzie wieczór. Wiesz co, pozwól, że zabiorę cię do domu. Do wioski. A potem pomyślimy, co z tobą zrobić. Możesz chodzić? Nie, odpowiedziała kobieta. Bolą mnie plecy i nogi. Nie mam siły. Ale nie mogę cię tu zostawić, powiedziała Natalia. Złammy kij, możesz się na nim oprzeć i iść. To długa droga, ale jakoś dojdziemy. Ciężko było iść tak powoli, a Natalia, zmęczona na śmierć, w końcu opadła na trawę. Nie mogę iść dalej.
Nie mogę nawet rzucać koszami, ręce mi się łamią. Usiądź, nogami też prawie nie możesz ruszać. Bardzo bolą mnie plecy, narzekała. Jak się tu dostałaś? Twoje ubrania wyglądają mi na miejskie. Więc nie jesteś stąd. Nic nie pamiętasz? Zupełnie nic, odpowiedziała kobieta. Wielka szkoda. Czy ktoś cię teraz szuka? Pani mąż albo rodzice. Wie pani, ostatnio często giną ludzie. Bardzo rzadko udaje się ich odnaleźć. Może ktoś taki jak ty zawędrował na bagna. Kobieta nie odpowiedziała, zamiast tego poklepała się po policzku, w który wbił się komar. Robi się wieczór, powiedziała Natalia i wstała. Nadchodzi ich tak wiele, że zjedzą cię żywcem. A ty już jesteś pogryziona. Nie zostanę z tobą, moja gołąbeczko, tylko pójdę do wioski i wezwę pomoc. Możesz albo poczekać na nas tutaj, albo spokojnie ruszyć w tamtym kierunku, tam, gdzie jest małe wzgórze. Tam jest droga. Stamtąd już tylko krótki spacer do wioski. Tu jest moja chustka, załóż ją na głowę, jest biała, będzie ją widać z daleka. Zauważywszy strach w oczach nieznajomego, Natalia uśmiechnęła się, nie bój się. Nie zostawię cię. Natalia spojrzała na milczącego towarzysza i bez słowa zniknęła w gęstych krzewach. Bardzo się spieszyła, ale zanim dotarła na wzgórze, minęła ponad godzina. Łapiąc oddech i z trudem poruszając zmęczonymi nogami, kobieta wyszła na drogę i rozejrzała się. Minutę później krzyknęła z radości, gdy zobaczyła zbliżający się wóz załadowany sianem. Koniem powoził Michał, sąsiad Natalii, ten sam, którego spotkała tego ranka. Ba! Wykrzyknął Michał i zażartował, spacerowałaś, Natalio. Niedługo będzie ciemno. Nie boisz się wilków? Jesteś taka słodka, wystarczy im na dwa dni. Mają co jeść, odparła kobieta. A jeśli się nie pospieszysz, będą kłopoty. Michał wysłuchał jej z najpoważniejszą miną, po czym, określiwszy, gdzie Natalia zostawiła swojego towarzysza, skierował konia w tamtym kierunku. Mam jechać z tobą? Zapytała. Nie, wracaj do domu, mruknął Michael. Twoi ludzie pewnie biją we wszystkie dzwony, zgubili cię. Sam znajdę tę kobietę.
Natalia skinęła głową i rzuciła sąsiadce długie spojrzenie, po czym odetchnęła i spokojnym krokiem ruszyła w stronę domu. Michał z daleka zauważył chusteczkę, która bielała w nadchodzącym zmierzchu, a kiedy dotarł na miejsce, sam zadzwonił, mówiąc, że przysłała go Natalia. Dziękuję, powiedziała cicho kobieta, wciąż zerkając ostrożnie na brodatego, marszczącego brwi mężczyznę. Wsiadaj na wóz, powiedział w odpowiedzi. Podziękujesz mi później. Nieznajoma spojrzała na swój transport i potrząsnęła głową. Nie mogę. Nie mogę wsiąść. Moje plecy. O co chodzi? Będziemy tu nocować? Wykrzyknął Michał, po czym podszedł, podniósł kobietę i opuścił ją na pachnące siano. Było miękkie, ale nieznajoma krzyknęła z bólu, a potem jęknęła. Michał zmarszczył brwi jeszcze mocniej. W porządku, mruknął. Bądź cierpliwa. Niedługo będziemy w domu i wezwiemy lekarza. Kobieta nic nie odpowiedziała, schowała twarz w sianie i zamknęła oczy, wdychając aromat ściętych i suszonych na słońcu ziół. Wkrótce Michał podjechał pod dom i pomógł jej zejść z wozu. Następnie, podtrzymując ją pod ramię, poprowadził do drzwi. Wejdź, a ja odpędzę konia. Nie jest mój. I wóz z sianem też. Mieszka tu staruszek, jest chory, nie zdążył zebrać siana, a jutro ma padać. Więc zgłosiłem się na ochotnika, żeby mu pomóc. Dla mnie to żaden problem. Rozgość się. Zaraz wrócę i zjemy kolację. Kobieta skinęła głową, ale nie weszła do domu i ciężko opadła na ganek. Kiedy Michał wrócił do domu, zobaczył Natalię siedzącą obok niej i głaszczącą ją po ramieniu, uspokajając ją. Zauważywszy sąsiada, Natalia wyszła mu na spotkanie. Michał, zabrałabym ją do siebie, ale nie mamy nawet gdzie jej położyć. Niech zostanie z tobą przez jakiś czas. Powiedziałam, że jesteś dobrym człowiekiem i nie ma się czego bać. Poradzimy sobie sami, powiedział Michael, marszcząc brwi. Dobrze, Natalia, idź do swojego pokoju. Ona musi odpocząć, później do niej zajrzysz. Natalia zacisnęła usta z niechęcią i chciała powiedzieć, że gdyby nie ona, ta dziwna kobieta mogłaby umrzeć, ale Michael już zniknął za drzwiami i zabrał nieznajomą ze sobą. Natalii nie pozostało nic innego, jak ruszyć w swoją stronę. Michał pomógł kobiecie się umyć, a następnie przyniósł jej czyste ubrania, które zostawiła jego żona.
Gdy się przebrała, zaprosił ją do kuchni i posadził przy stole, a sam wrócił do pieca. Przygotuję obiad, a ty opowiesz mi o sobie? Powiedział do swojego gościa. Nic nie pamiętam, westchnęła. Zapytała też, wskazując na ubranie, które miała na sobie, czy to rzeczy twojej żony? Tak, odpowiedział krótko Michał. I dodał, miałem żonę, miała na imię Maria, ale zmarła. Ja też jestem Maria, wyjaśniła kobieta, powiedziałeś to, a ja sobie przypomniałam. W takim razie pamięć wkrótce ci wróci, uśmiechnął się Michał. A teraz chodźmy na kolację. Tej nocy Michael długo nie mógł zasnąć. Wsłuchiwał się w krzątaninę Marii w jej łóżku i znów zmarszczył brwi, myśląc o czymś swoim. A rano, kiedy Maria przyszła do niego do kuchni, gdzie podgrzewał czajnik na kuchence, powiedział do niej, opowiedz mi o swoich plecach. Bardzo cię bolą? Tak. Nawet ręce i nogi mnie bolą, skarżyła się Maria. Nie mogę się zginać i rozciągać, nie mogę podnosić rąk. Wszystko mnie boli. Aha, Michał skinął głową i wziął ją za rękę. Chodź ze mną. Zaprowadził ją do pokoju obok i wskazał ławkę. Usiądź, zaraz przyjdę. Michał wyszedł i wkrótce wrócił z drewnianym młotkiem i krótkim, dziwnie zaostrzonym kołkiem. Zdejmij ubranie i połóż się na brzuchu. Nie bój się, jestem prawdziwym chiropodystą. Ludzie często do mnie przychodzą, a ja stawiam ich na nogi. Po prostu nie zajmuję się mieszkańcami wioski. Oni nie wiedzą nic o tym, co robię. Nie bój się. Mój dziadek był kościarzem i mój ojciec też. Przekazali mi całą wiedzę. Chodź, Mario, połóż się. Nie masz nic do stracenia. Pomogę ci, obiecuję. Maria posłusznie położyła się na ławce i opuściła ręce. Michał położył jej na plecach zwiniętą szmatę, po czym przyłożył kołek do kręgosłupa kobiety i zadał pierwszy cios młotkiem. Maria nie wytrzymała i krzyknęła. Ból przeszył całe jej ciało. Próbowała wstać, ale Michał jej na to nie pozwolił. Posuwał się wzdłuż całego jej kręgosłupa, metodycznie uderzając i sądując kręgi Marii. Tymczasem Natalia zbliżyła się do domu Michała. Chciała dowiedzieć się czegoś o dziwnym gościu z wczoraj, ale ledwo weszła na ganek, gdy usłyszała przeraźliwy krzyk kobiety. Natalia została zdmuchnięta z ganku jakby przez wiatr. Pośpiesznie zadzwoniła do policjanta, aby powiedzieć mu, co dzieje się w domu jej sąsiadki. Policjanci, którzy przybyli na miejsce, spodziewali się zobaczyć straszny obraz, ale zamiast tego zastali Michała i jego gościa siedzących przy herbacie.
Śmiali się z nieszczęścia Marii. Kiedy wszedłeś do pokoju z młotkiem, zaniemówiłam, powiedziała Maria. A teraz jestem ci taka wdzięczna. Mogę podnieść ręce. I mogę się tak łatwo poruszać. Z każdym dniem będzie coraz łatwiej, wyjaśnił Michał. Tylko jeśli będziesz się trzymać moich zaleceń. Co tu się dzieje? Policjant był zaskoczony. Michał potrząsnął głową, gdy dowiedział się, po co przyszedł, a potem wszystko wyjaśnił. Policjant spojrzał na Marię, czy to prawda? Tak, potwierdziła. Spojrzał na jej twarz. Czekaj, czy ty jesteś Maria Krzesińska? Twój mąż cię szuka. Wszyscy wystawili za panią list gończy. Ale pani mieszka bardzo daleko. Jak pani się tu znalazła? Maria westchnęła, to mój mąż wywiózł mnie do lasu i zostawił. Miał inną kobietę, a ja im przeszkadzałam. I zdecydował, że w lesie nie przeżyję, zwłaszcza tam, gdzie są bagna. Ale dlaczego się zgodziłaś? Stanisław powiedział, że to będzie przyjemna wycieczka. I myślałam, że tak będzie, dopóki nie zabrał mnie na bagna i tam nie zostawił. Odjechał, wiesz? I zostawił mnie na pewną śmierć. Wiedział, że z chorymi plecami i nogami nie dam rady się stamtąd wydostać. Więc nie straciłaś pamięci? Zapytał Michał. Nie. Po prostu chciałem o wszystkim zapomnieć. I nie wrócę do męża. Trzeba go ukarać, dobiegł od drzwi głos Natalii. Ach, Sroko, ty też tu jesteś. Michał odwrócił się do niej. Dlaczego zawracasz głowę policji? Nie mogłaś zapytać mnie? Przepraszam, Michał, powiedziała Natalia, machając rękami. Myślałam, że ją zabijasz. Ale ty ją leczyłeś. A zresztą, jak mogłeś na mnie powiedzieć, że możesz to zrobić? Ja cierpię z powodu pleców, a ty masz to gdzieś. Jesteś sąsiadem. Wszyscy się roześmiali, a Michał z uśmiechem odpierał ataki Natalii, obiecując, że o jej zdrowie też zadba. No, Mario, mam cię odwieźć do domu? Ale najpierw pojedziemy na komisariat i tam złożysz zeznania na temat swojego męża. Widzisz, jaki on jest przebiegły. Zostawił cię, żebyś umarła, a potem wrócił do domu i zrobił zamieszanie, że nie wróciłaś ze spaceru po mieście.
Wiedział, że nikt nie będzie cię szukał dwustu kilometrów stąd. Nie, nie chcę, potrząsnęła głową Maria. Boję się go. Niech Maria na razie zostanie ze mną, powiedział Michał. I na pewno napiszę oświadczenie. Taki czyn nie powinien ujść bezkarnie. Chcę tylko zadzwonić do rodziców i powiedzieć im, że wszystko jest w porządku, powiedziała Maria i uśmiechnęła się do Michała. Niecałe trzy dni później ojciec i matka Marii pojawili się w domu Michała. Podziękowali jemu i Natalii za uratowanie córki i chętnie zgodzili się zostać w domu gościnnego gospodarza. Razem z Natalią chodzili na grzyby, spacerowali z Michałem po okolicy, a wieczorami jadali wspólne kolacje. W międzyczasie mąż Marii został aresztowany i już zeznawał w sprawie swojego strasznego czynu, za który groził mu spory wyrok. Wkrótce Maria i jej rodzice wyjechali, żegnani serdecznie przez Natalię i Michała, a w domu znów zapanowała cisza. Wiesz, Michał, myślałam, że będziesz ją miał na zawsze, powiedziała Natalia w zamyśleniu. Kto? Zdziwił się. Maria. Ty to sobie wymyśliłeś, zaśmiał się Michał. Ja jestem cały siwy, a ona taka młoda. Nie, Natalio, ona ma zupełnie inne życie. Przyzwyczaiłem się do swojego. Nie chcę niczego zmieniać. I zawsze będę kochać tylko moją Marię. Nie mogę zdradzić jej pamięci, rozumiesz? Rozumiem, przytaknęła Natalia. Nie obraz się, tak tylko mówiłam. Współczuję ci. Michał roześmiał się, znalazłaś kogoś, komu można współczuć. Nie, Natalio, jestem całkiem szczęśliwy. Tak szczęśliwy, jak tylko człowiek taki jak ja może być. I o jakim pokoju mówisz, kiedy mam takiego sąsiada jak ty? Sprowadzisz mi lokatora z bagien, albo policję. Nie mogę się tobą nacieszyć. Dobra, już przeprosiłam, powiedziała Natalia, słuchaj, naprawdę potrafisz wyleczyć plecy. Ja też? Mogę, powiedział poważnie Michael. Jutro rano pójdę do lasu i wtedy zaczniemy. Dlaczego do lasu? Natalia była zaskoczona. No właśnie, po co? Żeby zbierać pokrzywy. Pokrzywy szybko stawiają na nogi taką wichrzycielkę jak ty. Jak cię pokrzywię parę razy, to sama zobaczysz. Natalia przewróciła oczami, ale kiedy zauważyła, że Michał się śmieje, też się roześmiała, co za bełkot. A ja mu uwierzyłam. Dobra, pokrzywy czy nie pokrzywy, ale traktuj moje plecy. Inaczej nie dam ci spokoju. Wiem, westchnął Michael i uśmiechnął się, wyleczę cię, obiecuję. Natalia uśmiechnęła się, nie bała się już sąsiada i ufała mu. Wiedziała też, że już nigdy nie zostawi go samego, bo był taki dobry.